Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku Mega Unboxing. Jak sami widzicie na moim biurku tą ogromną paczkę. Są tam 4 terraria. Terraria dla ptaszników nadrzewnych o wymiarach 25 cm głębokości, 25 cm szerokości, 40 cm wysokości. Otwieranie typu gilotyna, wentylacja góra i dół. Terraria te zostały zamówione u Ani Owczarskiej. Link do jej profilu na Facebooku znajduje się w opisie do filmiku. Co mogę Wam powiedzieć o paczce? Były z nią niezłe jaja. Paczka została wysłana do mnie pocztą polską. Została wysłana w czwartek, przesyłka 24, powinna dojść w piątek. Niestety nie dotarła do mnie w piątek, dotarła do mnie w poniedziałek. To znaczy listonosz do mnie dotarł w poniedziałek. Listonosz przyjechał do mnie, wręczył mi awizo, tłumacząc się tym, że nie mógł zmieścić takiej paczki na swoim samochodzie. Nic by się nie stało, gdyby przyjechał wcześniej. Niestety przyjechał o 17, 17:49 prawdopodobnie. Poczta była otwarta do 18, niestety nie zdążyłem odebrać jej w poniedziałek. Odebrałem ją dzisiaj rano, to znaczy wtorek. Paczkę musiałem otworzyć na poczcie. Jak widzicie, paczka trochę rozerwana, ale wyciągłem tylko jedno terrarium, resztę sprawdziłem, latarką poświeciłem, czy nie ma pęknięć, nie było pęknięć, wydają się całe. Teraz będę otwierał właśnie resztę. Co mogę Wam powiedzieć? Polecam Anię, szybka wysyłka, szybka realizacja zamówienia. Są to 4 terraria, nie jedno. No to weźmy się za rozpakowanie. Sorki za cięcie, ale musiałem pozbyć się tego dużego kartonu. Co do pakowania. Do pakowania zostały użyte wytłaczanki po jajkach w ilości bardzo dużej. Całość była owinięta brązowym papierem. Następnie owinięte było wszystko streczem, a pod streczem terraria były owinięte wytłaczankami, oklejone taśmą, tak na narożnikach wszędzie. Na spodzie, pomiędzy streczem a wytłaczankami, znajdowała się płyta, drewniana płyta OSB, cienka, twarda dosyć. Także paczka zapakowana bardzo dobrze. Terraria są jeszcze owinięte dodatkowo streczem, więc teraz pozrywam ten stretch.
I jak widzicie, wszystkie cztery terraria całe. Trochę parują, ale to dlatego, że paczka od rana stała w bagażniku w samochodzie. I teraz została dopiero przeniesiona do środka. W środku jest trochę cieplej. O wiele cieplej, bym powiedział. I szyby trochę parują. Pokażę Wam teraz te terraria z bliska. Tak oto prezentują się terraria. Takie oto ładne mają uchwyty. Ładnie przeszlifowane. Krawędzie gilotyny też przyszlifowane. Zero ostrych krawędzi. Wentylacja ładnie docięta. Nic nie wystaje. Nic ostrego nie ma. Otwierają się bardzo lekko. Wszystko ładnie równo posklejane. Wentylacja na dole. Bardzo polecam interesy z Anią. Mam zamiar zakupić jeszcze kilka terrarii. Kilka dla nadrzewnych, większość będzie potem dla naziemnych, podziemnych. Co do tych terrarii, dwa na pewno zostaną użyte wkrótce. Jedno dla samiczki Avicularii versicolor, drugie dla Poecilotherii hanumavilasumica. Prawdopodobnie samiec, ale cały czas nie seks. Co do dwóch kolejnych, poczekam aż podrosną. Trochę mniejsze. Też jeden właśnie z gatunku Avicularia i też jakaś Poecilotheria. Nie wiem, nie jestem teraz pewien, czy to Regalis, ale prawdopodobnie Regalis.
Także super terraria, super wysyłka. Poczta Polska też się spisała. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie. Na razie.